Dzisiejszy film cały tak będzie wyglądał.
Tak, to jest lockdown w praktyce.
Jeżeli lockdown w praktyce, no cóż, co tu dużo powiedzieć, odcięli nam prąd.
Tak. O, to tak jak ten protest w mediach. Tu miał być wasz ulubiony film.
Tu miał być wasz ulubiony film. I będzie.
Zaraz. Szkoda, że nie bliżej tego, byśmy tak teraz cyknęli i by ten, ale nie sięgnie.
Ale nie, poczekaj, poczekaj, bo tak trzeba to, wiesz, wyłączyć, wyłączyć, żeby te filmy nie były podwójnej.
A, okej. Rozumiem, bo jeszcze źle coś zrobi. Wiesz o co chodzi. Dobra. Dzisiaj z...
Pytania? Google'a.
Pięknie.
Było blisko.
Ile to będzie kosztowało?
Ile to będzie kosztowało? To jest pytanie, które bardzo często słyszymy, albo jak opowiadamy o metodykach zwinnych, o podejściu zwinnym, o tym, że no będziemy przede wszystkim jak odpowiadamy o szacowaniu, ale też o tym, jak mówimy, że będziemy poznawać nasz produkt w trakcie jego rozwoju i wymagania będą się pojawiały w trakcie, a jak się zabierzemy za ich realizację, to się okaże, że niektóre rzeczy możemy zrobić inaczej, lepiej, gorzej i backlog jest nieskończony, no to pada pytanie, ile to będzie kosztowało?
Przede wszystkim jak opowiadamy o szacowaniu, no. I że backlog jest nieskończony. Tak, to jest bardzo zasadne pytanie, bardzo dobre pytanie, bo nie żyjemy w świecie, w którym każda organizacja ma swój wewnętrzny dział IT, który zajmuje się dewelopowaniem jakiejś funkcjonalności, nie? Bo tak jest prosto.
A nawet jeśli ma, to nie każda organizacja chce powiedzieć, dobra, to róbcie, a ile my za to zapłacimy, tyle będzie.
Tak, ile będzie, tyle będzie. Tak jest, więc jeżeli jesteśmy w tej trochę gorszej sytuacji, w sytuacji, w której mamy jednak nad sobą kogoś, kto chce te koszty przewidzieć, no to w projektach zwinnych idealnie będzie, jeżeli jednak będziemy potrafili na to pytanie odpowiedzieć. Ile to będzie kosztowało?
Fajnie to by było. To my wymyśliliśmy sobie analogię pewną.
O, to jest bardzo dobra analogia. To oddaję Ci głos, bo to Ty wymyśliłeś tak naprawdę. Chapeau bas.
Wymyśliliśmy sobie analogię pod tytułem wykończenie mieszkania.
Tak.
Pytanie na temat, ile to będzie kosztowało w podejściu zwinnym, jest tym samym pytaniem, albo bardzo podobne, zbliżone, bo na pewno w komentarzach udowodnicie, że ta analogia jednak nie jest do końca właściwa, ale liczymy na te komentarze.
Że nie. Liczymy na te komentarze.
Ale ja takie mam szczęście do analogii po prostu, że cokolwiek nie wymyślę sobie pięknego, to zaraz nasi widzowie albo uczestnicy naszych warsztatów burzą mi to.
Ciach.
Ale spróbujmy. Pytanie pod tytułem, ile to będzie kosztowało w podejściu zwinnym, jest bardzo podobne do pytania, ile będzie kosztowało wykończenie mieszkania.
Dlaczego?
Dlaczego?
Może ja odpowiem. Dlatego, że zarówno w jednym, jak i drugim przypadku to jest worek bez dna. Czyli tyle, ile będziemy chcieli, tak bardzo jak będziemy chcieli upiększyć to mieszkanie, tak bardzo jak będziemy chcieli wdrażać w nie nowe funkcjonalności, jakiś smart home, jakieś projektory wyrzucane z sufitu, no możemy wymyślić sobie dokładnie wszystko, nie?
Wszystko.
I tak naprawdę nasz backlog, tak samo jak w tym zwinnym projekcie, będzie zawierał masę różnych rzeczy.
A może by zrobić jeszcze sterowanie ogrzewaniem ze smartfona, a jak już mamy ze smartfona, to może jeszcze i oświetleniem, a może jeszcze i muzyką, tak żeby podążała nas z pokoju do pokoju i tak dalej, i tak dalej.
Na przykład. Ale gdzieś jest ten punkt odcięcia, nie? I ten punkt, nawet dwa punkty odcięcia, tak.
Są dwa.
I te dwa punkty odcięcia tak naprawdę wyznaczają nam nasze możliwości.
Jeden z tych punktów odcięcia to jest, ile jesteśmy skłonni na to przeznaczyć.
Tak.
Czyli Wyobrażamy sobie jakąś kwotę i mówimy, no chcemy, żeby to kosztowało tyle i nie więcej. I tak wiemy, że zapłacimy więcej, bo czy to w IT, czy to w jakimkolwiek innym projekcie, zawsze się pojawią po drodze rzeczy, które spowodują, że to będzie kosztowało więcej. Ale mamy jakiś limit, mamy jakiś budżet. To jest jedna granica. Druga granica w przypadku wykańczenia mieszkania to jest nieco łatwiej określona, bo to jest ile wystarczy, żebyśmy się mogli tam wprowadzić i żyć. Nie? No, musi być MVP, dokładnie, dokładnie.
Okej, czyli to jest MVP.
Czyli z jednej strony mamy MVP. Jest, działa, możemy mieszkać, śpimy na materacu, co prawda, nie na łóżku, ale na podłodze.
Nie wiesz, nie wiesz, bo to wszystko zależy od tego, co jest twoim wyobrażeniem, nie?
I znów, właśnie, jedna osoba, dla jednej osoby MVP to jest minimum, minimum, minimum.
W MVP.
Taki,
Tak, czyli ściany pomalowane na podłodze jakieś panele, zrobiona łazienka, bez kuchni, materac w kącie.
tak.
Tyle. Da się mieszkać? Idealnie.
Niektórzy tak mieszkają latami. Dla innego MVP to będzie, no przynajmniej niech będzie łóżko, meble, kuchnia, tak,
Kuchnia, jakiś żyrandol, żeby nie wystawały kable ze ściany, może nawet zasłonki.
tak.
Może nawet zasłonki. A dla jeszcze innych to będzie kompletnie wyposażone mieszkanie właśnie z tym smart home'em, właśnie z tym sterowaniem.
I to jest minimum, które ktoś się zgodzi, tylko oczywiście musimy pamiętać, że to nasze minimum i ten nasz budżet nie mogą się, znaczy mogą się rozjechać w te, ale nie mogą się rozjechać w te.
Tak, tak. Rozjechać. Tak, ale nie mogą. Tak, tak. Odpowiedź na pytanie, ile to będzie kosztowało, jest odpowiedzią złożoną. Po pierwsze zależy od naszych oczekiwań. Może oczekiwań to złe słowo, od naszych wymagań. A po drugie zależy od zasobności.
Tak.
Tego, ile jesteśmy w stanie na to przeznaczyć. Bo tak naprawdę te dwie rzeczy determinują nam wielkość tej listy rzeczy, którą my zrobimy. Więc to zależy, jest najlepszą faktycznie odpowiedzią, jaką jesteśmy w stanie, jakiej jesteśmy w stanie udzielić, bo tych elementów może być jeszcze dużo więcej. Na przykład dostępność ludzi, którzy będą to robić. Nie?
Na przykład.
I pewnie moglibyśmy tak więcej i więcej.
Tak. Oczywiście teraz ktoś też może w komentarzu napisać, że film się nazywa Ile to będzie kosztowało? Powiedzieliśmy, że to zależy. Z jednej strony prawda, z drugiej strony pamiętajmy, że w podejściu zwinnym tak naprawdę kierujemy się empiryzmem i tym, ile już coś nam zajęło. Na podstawie tego, ile coś już nam zajęło, jesteśmy w stanie wyszacować, określić, ile jeszcze potrzebujemy czasu i na tej podstawie jesteśmy w stanie, trudne słowa, ekstrapolować z tego, ile już wydaliśmy, ile wydamy na całość.
O, dobra.
Jesteśmy, co to prawda, znów ktoś powie, a jak ja bym chciał zamówić coś w zwinny sposób, tak żeby z góry znać budżet, to my trochę mówimy, że to nie chciałbyś w zwinny sposób, bo to znaczy, że masz z góry określoną listę wymagań, która jest niezmienna i którą dokładnie wiesz, co tam będzie w środku.
Budżet, budżet, budżet. Poczekaj, z góry masz określony budżet, czyli tak naprawdę masz zafiksowany budżet, ale możesz sterować wymaganiami. To w ten sposób, nie? Jakbyśmy ten, czyli tak naprawdę od Twoich ustępstw będzie zależało to, co dostaniesz na samym końcu. Ale ja jeszcze na samym końcu chciałem powiedzieć jedną rzecz.
To jest już trzecie czy czwarte podsumowanie tego filmu.
Jedną rzecz, ale to jest dobra rzecz, bo no, przeciwieństwem projektów zwinnych są projekty, a w projektach waterfallowych oszukiwaliśmy się, że wiemy, jaka jest wartość tego projektu, nie?
Waterfallowe. Oczywiście.
Czyli na samym początku, jak sobie spisaliśmy kartę projektu i tam wpisaliśmy 1 000 000 złotych i poszliśmy z tym do prezesa i powiedzieliśmy: prezes, weź to podpisz, bo my potrzebujemy ten 1 000 000 złotych na ten projekt, nie? Co się stało po roku?
Znaczy, powiem tak, już w tym momencie my wiedzieliśmy, że to nie będzie milion, on też wiedział, że będzie więcej, bo jeszcze nigdy nie było tak, że przyszliśmy po milion,
Ale nikt tego nie powiedział.
więc my mówimy.
Więc my wszyscy wiedzieliśmy, że za rok się spotkamy z jakimś aneksem i powiemy: prezes, potrzebujemy jeszcze milion.
Albo pół, albo dwa. Różnie. Więc nie oszukujmy się, że z góry będziemy wiedzieć, ile to wszystko kosztuje. Tak samo jak nie oszukujmy się, że z góry będziemy wiedzieć, ile będzie nas kosztowało wykończenie mieszkania. Bo to jest moim zdaniem dobra analogia. To znów udowodnicie, że nie, ale w trakcie tego wykańczania okazuje się, że jednak tutaj znaleźliśmy ładniejsze płytki. Co prawda są 2 razy droższe, ale będą wyglądały milion razy lepiej, więc je weźmiemy i nam budżet puchnie, tak?
Puchnie.
Czy też kasa się kurczy.
Tak.
I wpadamy na te pomysły w rodzaju smart home, nowe wymagania i tak dalej, więc w miarę prac poznajemy i nowe wymagania, i nowe sposoby realizacji i się okazuje, że niektóre rzeczy może, które zrobiliśmy, trzeba byłoby jednak przerobić. I jeżeli mamy na to pieniądze, to będziemy je wydawać. Jeżeli nie mamy,
A jakoś tak to jest, że zawsze te nowe sposoby realizacji są droższe niż te stare.
zawsze, zawsze. Piąte podsumowanie? Żartowałem.
Po co tu jestem? No odpowiedź jest krótka. Po pierwsze Tomek kazał, żartuję. A po drugie chcę Was zachęcić do tego, żebyśmy nie ustawali. Nie ustawali w tym, żeby calusieńki czas pogłębiać naszą wiedzę, nie ustawali w tym, żebyśmy calusieńki czas chcieli więcej i tak samo jak my chcemy coraz więcej subskrybentów, tak samo mam nadzieję, Wy chcecie coraz więcej wiedzy. A jeżeli macie pomysły na tę wiedzę, piszcie.